Cześć, witajcie. Witajcie w pięknym lesie. W pięknym już zielonym lesie, bo w ostatnim filmie, na który Was zaprosiłem, byliśmy jeszcze w lesie wczesnowiosennym, kiedy trwały jeszcze toki żurawi. To był chyba jeszcze marzec, a może już początek kwietnia. W każdym razie na pewno nie było jeszcze tak dużo zieleni. No a teraz przyszła już prawdziwa zielona wiosna. Wiosna jest w pełni, a ja postanowiłem z tej okazji wybrać się na spokojny biwak. I w zasadzie jest to już moje drugie wyjście biwakowe w ciągu 24 godzin, bo ostatnią noc też spędzałem w lesie. Spędzałem ją również tutaj w pobliżu, natomiast była to noc niezwykle deszczowa i mimo tego, że ten deszcz, ulewny deszcz był prognozowany, to stwierdziłem, że mimo wszystko wyjdę i przełamię złą passę, <laughs> bo już kilka ostatnich moich wyjść kończyło się fiaskiem właśnie z powodu albo ulewnych deszczy, albo burz, które ostatnio nachodziły nas bardzo często. I wczoraj stwierdziłem, że jednak wyjdę i rzeczywiście prognoza <laughs> sprawdziła się w pełni. Był ulewny deszcz i w zasadzie lało przez całą noc, od wieczora do chyba jakiejś 10 rano dzisiaj. Jednak pod tarpem, w hamaku było mi komfortowo, było mi ciepło, mimo tego, że temperatury spadają.
No a dzisiaj postanowiłem wyjść po raz drugi ze względu na poprawiającą się nieznacznie, ale poprawiającą się jednak pogodę. Jutro rano ma być bezchmurne niebo, więc stwierdziłem, że jest to idealna okazja do tego, żeby pójść spać właśnie w takim pięknym, zielonym, gęstym lesie, pod tarpem, tak żeby wstać rano, skorzystać z tej bezchmurnej pogody, z tego bezchmurnego nieba i wyjść z aparatem i teleobiektywem, który też ze sobą mam, na taki poranny spacer. Może uda mi się coś zobaczyć, sfotografować. Rano teraz bardzo aktywne są już wszystkie zwierzęta, sarny, jelenie, lisy. Ostatnio widziałem ich naprawdę dużo. Miałem sporo szczęścia w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o fotografowanie zwierząt. Miałem świetną sesję z koziołkiem. Pewnego razu, kiedy wyszedłem właśnie na łąki w okolicy zachodu słońca i w przepięknej kontrze zachodzącego słońca, które co prawda już chowało się za drzewami, ale jeszcze było widoczne, wyszedł mi właśnie piękny koziołek. Udało mi się go sfotografować z naprawdę bliska. Więc kto wie, może jutro też coś mi się uda, ale póki co muszę wybrać odpowiednie miejsce na dzisiejszą noc. A co przyjdzie później, zobaczymy. Nic szczególnego nie planuję. Chcę po prostu dać się ponieść wieczorowi, nocy. Zobaczymy, jaka będzie pogoda i na co po prostu będę miał ochotę. Także póki co w tych pięknych okolicznościach przygotuję swoje miejsce na dzisiejszą noc. Jestem już w hamaku, który jest moim schronieniem na dzisiejszą noc. Oczywiście do tego dojdzie jeszcze podpinka i rzecz jasna śpiwór, ale póki co zostawiam tylko hamak, resztę wyciągnę już przed snem. Natomiast chciałbym skorzystać jeszcze z tego, że do zachodu słońca zostało jakieś 40 minut i wyjść jeszcze w kawałeczek dalej na łąki, bo w zasadzie jestem w lesie przy samych łąkach, na których zazwyczaj właśnie fotografuję zwierzęta. Ale one rozpościerają się właśnie tutaj, gdzie są te przejaśnienia.
Także hamak zostawię już w tym miejscu, może nic mu się nie stanie i posiedzę jeszcze na skraju właśnie łąki, być może jakiś lis, jakaś sarna wyjdą wieczorem, a jeżeli nie, to nic. Widzimy się wtedy po prostu tutaj w obozie, także do zobaczenia i zobaczymy po prostu, co przyniesie wieczór. Wychodzę właśnie na łąki. Pogoda zdecydowanie się poprawia. Pokazuje się coraz więcej nieba, chmury ustępują. Także kto wie, może jeszcze się wypogodzi. I to by znaczyło, że dzisiaj mogłaby być widoczna pełnia księżyca. Ale póki co rozejrzę się jeszcze za zwierzętami. Nie sądziłem, że zacznie się aż tak wypogadzać. Wyszedłem na łąki i jest naprawdę przepięknie. Chmury znikają, pokazało się niebo i jest po prostu niesamowicie. Są piękne zapachy, dźwięki, po łąkach chodzą w oddali co prawda, ale chodzą sarny. Także stwierdziłem, że nie mogę przepuścić takiej okazji, więc idę do lasu po hamak, zabieram go i zmienię jednak miejsce dzisiejszego biwaku. Zmienię je na jedno z moich ulubionych, właśnie z widokiem na piękne łąki, po których... O, coś widzę chyba. Kotka. Widzę dwa zające. Akurat szedłem i nie spodziewałem się ich zupełnie. Zdejmę plecak i spróbuję do nich podejść. Są na tym pasie łąki, także spróbuję do nich podejść. Podchodziłem zająca na bosaka, żeby robić mniej hałasu. Nawet się udało. Spędziłem z nim chyba jakieś 15-20 minut, ale udało się zrobić kilka zdjęć.
Dotarłem w moje nowe miejsce biwakowe. Jestem w pięknym, świerkowym borze, przy samych łąkach. Wokół są piękne mokradła. Za moimi, a raczej za waszymi plecami właśnie wschodzi pełnia księżyca. Także szybko wybieram idealne drzewa z najlepszym widokiem na łąkę. Wschodzą piękne mgły na łąkach, jest idealnie. Nie ukrywam, że wolę być zdecydowanie tutaj, właśnie w takim miejscu, niż w gęstym lesie, gdzie w zasadzie nic nie widzę dookoła. Tutaj jest niesamowicie i tu mogę liczyć na spotkania ze zwierzętami.
Decyzji o zmianie miejsca biwakowego na dzisiejszą noc nie żałuję. Wręcz przeciwnie, bardzo się cieszę, że ją podjąłem, bo tu, gdzie jestem, jest wręcz idealnie. Chmury zupełnie zniknęły. Wpatruję się w pełnię księżyca, w piękne, falujące mgły, które rozpościerają się nad całymi łąkami. Mnie otaczają niesamowite zapachy, dźwięki. Słyszę śpiew słowika, prawdopodobnie będzie mi towarzyszył całą noc. Z drugiej strony słyszę żaby. Z oddali słyszę pohukiwanie sów. Miejsce jest fantastyczne. Także czasem warto po prostu posłuchać tego wewnętrznego głosu, bo on potrafi doprowadzić w naprawdę dobre miejsca. Jest już co prawda 23, ale wziąłem ze sobą kolację. Mam ze sobą fasolkę po bretońsku. Klasycznie jest to moje ulubione danie biwakowe. Także zaraz ją przyrządzę. Nie na ognisku, na kuchence, bo nie chcę po prostu skończyć z popiołem w swojej kolacji. Jest tak pięknie, że szczerze mówiąc mógłbym siedzieć tutaj chyba do rana, ale zdrowy rozsądek mówi swoje. <laughs> Nadeszła pora, żeby już przygotować posłanie. Wyciągam śpiwór, żeby też miał chwilę, żeby się rozprężyć. Akurat się przebiorę i wskakuję do ciepłego śpiworka. Jestem już ulokowany w hamaku. Księżyc świeci mi prosto w oczy. Słowik nie ustępuje choćby na chwilę. Cały czas śpiewa. Od czasu do czasu słyszę też żaby. Delikatny szum wiatru w koronach drzew. Jest niesamowicie. Jest tak pięknie, że aż nie chce mi się iść spać. Mimo że jest już po północy, jest chyba w pół do pierwszej. A mi wcale nie chce się spać. Jest po prostu pięknie. No ale muszę się już z wami pożegnać. Także dobrej nocy. Do jutra.
Miejsce mojego biwaku uprzątnięte, tak jakby mnie tu nigdy nie było. No i cóż, ja powoli żegnam się z moim pięknym świerkowym borem. Jest to w zasadzie miejsce, w którym zaczynałem swoje przygody z biwakowaniem. Co prawda moja pierwsza samotna noc była troszeczkę gdzie indziej, bliżej domu. I pamiętam, że wtedy moje odczucia były zupełnie inne. Spałem może łącznie 2 godziny w trakcie mojej pierwszej samotnej nocy w lesie. Pamiętam, że każdy dźwięk, jakaś złamana gałązka, jakieś kroki w lesie. Wtedy wszystko budziło przerażenie.
I dopiero doświadczenia i kilka kolejnych wyjść pokazały, że w lesie nie ma czego się bać, że jest to przyjazne i bezpieczne miejsce. Także dzisiejsza noc upłynęła już wybornie. Wyspałem się, mimo wczesnej pobudki. Także cóż, żegnam się z tym pięknym lasem. Dziękuję Wam za wybranie się ze mną na tą przygodę. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmach. Chciałbym Was zabrać wkrótce na przygodę astrofotograficzną, oczywiście również z biwakiem. Czekam dlatego już na ciepłe, bezchmurne i bezksiężycowe noce, żeby w pełni móc fotografować drogę mleczną i gwiazdy. Także mam nadzieję, że następnym razem widzimy się już w takich okolicznościach, więc dziękuję za wybranie się ze mną dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!